Hej Strzelcy, witam Was na kanale Kietwitch Tarot. Czytanie na miesiąc luty dla Waszego znaku zodiaku. Czytanie ogólne. Wiecie o tym, że te ogólne czytania mogą nie rezonować z każdą indywidualną sytuacją, więc bierzcie z tego czytania to, co dla Was będzie najbardziej przydatne, pomocne w sytuacjach, w których być może się w tym miesiącu znajdziecie, albo już czujecie, że to czytanie będzie Wasze. Nie traktujcie tego jako coś typu wyrocznia, tylko te informacje, które najbardziej będą dla Was bliskie Wam, wykorzystujcie i, i wtedy to czytanie będzie miało sens dla kogoś i, i taką przydatność. Pierwsza karta, czyli ta główna energia na ten miesiąc, luty ma, jest bardzo fajna, pozytywna, bo mamy szóstkę monet, więc jest tutaj harmonia, jest moment, kiedy Was po prostu stać, ok? Na to, żeby, nie wiem, spłacać długi, żeby się dzielić pieniędzmi, żeby była ciągłość, żeby była ta harmonia i balans zatrzymany. Oczywiście to jest taka, taka karta, która mówi o bezpieczeństwie finansowym, materialnym, takim poczuciu, kiedy um, nie ma braku nigdzie, ok? Że wszędzie jest wszystkiego porówno. To jest karta, kiedy jest wyrównana energia spłacania, dawania, dzielenia się, ale też i przychodów, więc tutaj czy to w waszym kierunku są spłaty jakichś długów, powiedzmy wyrówny, wyrównujące, czy wy musicie tutaj z kimś się podzielić, no to cały czas to nie, zachw- nie będzie zachwiania w tej waszej a, sytuacji życiowej, więc was tutaj po prostu na coś stać. Um, Wymiana tu się pokazuje w tej karcie, która być może nie jest równa, tylko dlatego, że to otoczenie, w którym jesteście, nie jest też na tym samym poziomie, powiedzmy materialnym, ale równocześnie jest to bardzo sprawiedliwe, czyli taka karma, która jakby dobrze funkcjonuje i niczego wam nie ujmuje, nie zabiera, a równocześnie wy możecie też z tego skorzystać. Także na coś sobie tutaj zapracowaliście i ten miesiąc mówi o tym, że w każdej sferze waszego życia powinno być wszystko w takim no, dobrym balansie. Czy to, to są tematy miłosne, czy to jest praca, czy to jest kariera, czy to jest nauka, czy to są jeszcze inne sprawy. Tutaj wszystko jest tak na zasadzie utrzymania tego balansu, czyli bardzo pozytywnie. Karta, która mówi o szacunku, o wdzięczności, takim bez oczekiwań, dobre radzenie sobie po prostu w kwestiach takich finansowych, współpracy, przepływu, ciągłości, takiej no, równowagi cały czas wymiany, tak? Więc bardzo pozytywnie. Teraz jeśli chodzi o przeszkody na ten miesiąc i mamy dziewiątkę buław, więc tutaj tak, najpierw sprawy zdrowotne mogą się kłaniać i może Wam troszeczkę tutaj to doskwierać i pokazać jako przeszkodę. Być może być, być może być tak, że Nic tutaj za darmo, ok? Czyli jakby jako przeszkoda może się pokazywać to, że ok, wy macie balans, ale jeśli wy chcecie więcej, to tutaj nie ma nic za darmo, czyli cały czas musicie tkwić w tej sytuacji, w której się znajdujecie i cały czas e, obserwować, cały czas tutaj e, trzymać swoje oko na tym, żeby nie było, e, wiecie, jakiejś rozbieżności, żeby tutaj wszystko działało, funkcjonowało, ale bez tego waszego zaangażowania e, inaczej się nie da, więc tutaj nie ma czasu na zwolnienie tempa, na odpoczynek i to jest też jako przeszkoda. W związku z tym właśnie to zdrowie by nam się wtedy kłaniało, ale może być też tak, że e, jakaś ciągła walka, ciągłe zaangażowanie, ciągła aktywność, e, ostrożność, która też mi się pokazuje tutaj w tej karcie, czyli takie to, to co powiedziałam, że tak bez waszego udziału tutaj nic, nic nie, nie może, jakby wy sobie nie będziecie mogli pozwolić na to, żeby um, spuścić oko po prostu i nie dbać o coś, tylko właśnie cały czas być na tym czuwaniu, na tym e, obserwowaniu, co może być już uciążliwe i już możecie tego mieć dość, ale, no, ale tak ta karta pokazuje, że bez tego ani rusz, więc no tutaj mamy tego typu energię zmęczenia e, jako przeszkody. Teraz jeśli chodzi o tą e, kartę, która mówi o tym, co przechodzi do przeszłości i mamy dziewiątkę monet, więc może być dla osób, które były do tej pory singlami, to singlostwo może przechodzić do przeszłości. Być może tu się zaczynają sprawy w tym kierunku miłosnym rozwijać, czy zaczniecie w tym kierunku bardziej patrzeć, żeby zmienić ten status bycia singlem czy singielką, to nie jest aż takie ważne, ale też patrzcie pod kątem spraw zarobkowych, bo tutaj bym bardziej chyba na to spojrzała, że może być moment, kiedy jest dobrze, materialnie tutaj nie ma zachwiań, ale nie jest tak, jak było kiedyś, czyli może być tak, że aż tak bardzo sobie na wszystko nie będziecie mogli mm, pozwolić, czyli ten luksus, na który był być może w przeszłości, jeśli oczywiście to rezonuje, no to ten luksus, komfort może być akurat w tym miesiącu taki bardziej na takiej wyrównanej energii niż na takiej, że jest ona wyższa niż minimalna, tak? Czy też ta taka bezpieczna strefa, tak? Więc no być może tutaj przynajmniej te dwa aspekty mogłyby się pokazać, że przechodzą do przeszłości. Jakaś samodzielność, jakaś niezależność, bycie osobą um, singlem, no coś, coś w tych klimatach by mi się tutaj pokazywało.
Ewentualnie jakiś spokój, który do tej pory posiadaliście, taki nie, nieprzerwalny i dobry, dobre po prostu poczucie um, komfortu życiowego. Tutaj może w tym miesiącu odejść, ale być może dlatego, że to już mieliście, a teraz jakby jest też cały czas dobrze, nie jest aż tak super. No. Teraz jeśli chodzi o głowę tego czytania, mamy kartę wisielca. Wiecie co, no to w, tutaj w głowie macie moment, kiedy chcecie po prostu, bo to są myśli, wy chcecie odpocząć, wy chcecie zwolnić tempo, wy chcecie troszkę e, mieć takiego czasu wytchnienia, więc to jest to, o czym myślicie, przynajmniej część z was. E, karta, która mówi o tym, że trzeba niektóre sprawy poukładać, spojrzeć na nie w inny sposób, zastanowić się, przeczekać. Tutaj cierpliwość jest w tej karcie często pokazana, poświęcenie oczywiście, więc to, co w tej w głowie się pokazuje, no takie chęć odpoczynku i ja bym tego się trzymała, ale wy musicie sobie też tutaj dopisać całą resztę, co, co z tych rzeczy, które wymieniłam, są wam najbliższe. A teraz karta, która mówi o tym, co będziecie budować. I mamy super energię, bo mamy kartę świata, więc dla części z was, tutaj według mnie i tych kart, które się pokazały, ktoś kończy jakiś cykl, typu na przykład przechodzę na emeryturę, ok? Kończę coś, co, na co ciężko pracowałem czy pracowałam, bardzo aktywnie czegoś pilnowałem i jakby zakończenie tego wszystkiego i obmyślanie, czy to jest najlepszy moment. Więc ta karta świata mówi o tym, że tutaj po tej analizie, po tym przemyśleniu, po tym pozbieraniu tych wszystkich wiadomości, które posiadacie, spojrzeniu na to wszystko jeszcze raz, mamy kartę zakończenia cyklu, zamknięcia czegoś, przejścia na emeryturę, rozpoczęcia być może nowego biznesu, zamknięcie jednej sprawy, otwarcie następnej. Ale bardzo dobra karta. Tutaj pójście po coś lepszego. Tu są też sprawy związane ze światem, z, z zagranicą, z rodziną, um, z jakimiś nowymi przygodami typu wycieczki. Um, no dużo, dużo rzeczy mi się tutaj pokazuje, ale jakby cały czas ten początek i sukces, który um, przyniosło zamknięcie jakiegoś etapu, czyli szczęście, które tutaj osiągacie, jest bardzo pokazane i zaznaczone, więc to jest to, do czego wy dążycie i co będziecie chcieli tutaj a, zrobić. Czyli zamykamy coś, otwieramy nowe, nowa droga, nowe szczęście, nowe wizje, nowa kreatywność, um, zmiana miejsca zamieszkania być może, te podróże, urlopy, no dużo takiej bardzo pozytywnej energii mi się pokazuje w tej karcie świata. Ewentualnie tutaj jeszcze tak, w głowie możecie mieć rybki, w podstawie możecie mieć koziorożca, jeśli te znaki zodiaku byłyby dla Was ważne, to będą tutaj podstawą być może też tego, um, no, jakichś celi, które się pokazują w tym, w tych kartach. Teraz jeśli chodzi o kartę najbliższej przyszłości, mamy dwa miecze. No i tutaj stoimy przed jakąś sprawą, którą trzeba rozwiązać, trzeba się na coś zdecydować. Karta, która mówi o tym, że bez mojej decyzji następnej, no jakby nic się nie wydarzy, tak? Nie dojdę do tej zmiany. Więc najbliższa przyszłość postawi Was przed jakąś decyzją bardzo ważną, bardzo istotną dla Was samych, ale to jest karta, gdzie nie ma przymusu, nie ma presji, nie ma pośpiechu, taka bezpieczna karta um, uzbierania więcej wiadomości, um, doszukania się tego naprawdę, czego tak naprawdę chcecie. Nie ma tutaj um, takiej energii, która mówi o tym, że na już na teraz musicie coś um, zadecydować, więc jest moment w najbliższą przyszłość, że staniecie przed jakimś wyborem, co dalej z czymś zrobić, w którą stronę wy będziecie szli. Więc tak jak powiedziałam, ta karta świata, która coś zamknie i macie już jakieś opcje, jakieś możliwości, po które chcecie sięgnąć, postawi was po prostu przed dylematem, który nie będzie najłatwiejszy, ale równocześnie też nie będziecie mieli tutaj pośpiechu, żeby... Bo tutaj w tej karcie ktoś zna już odpowiedź. Dwa miecze, one mówią o tym, że ja wiem co, ale jakby ta, to zwlekanie tutaj z tą decyzją jest jakby w jakiś sposób pracuje na waszą korzyść, żeby jeszcze przeczekać, dlatego że tutaj nie ma przymusu podejmowania tej decyzji. Teraz jeśli chodzi o kartę lęków i obaw, no różne rzeczy się pokazują, więc ja to wymienię, a wy musicie też znowu sobie to dopowiadać. Mam ojca pokazanego, mam partnera życiowego pokazanego, mam wiarę, która być może też w jakiś sposób ulegać zmianie w tym, w tym miesiącu, w jakiejś sferze waszego życia. Poddawanie się, tu jest osoba, która mm, nie bierze aspektów materialnych za bardzo też pod uwagę, więc jakby poddaje się swojemu losowi, swojemu życiu i bierze to, co jest. Więc lęki, obawy z jakąś wiarą, z ojcem, z nauką, z rodziną, z jakimiś wartościami, zasadami, których, które są bardzo moralne i których ktoś nie chce łamać. Um, a być może liczycie się z tym, że może będzie trzeba, no może tutaj być podstawą tych lęków, obaw, ale też znak zodiaku byka nam się pokazuje, więc może z kimś spod tego znaku te lęki też są, czy obawy związane. Co by tu jeszcze wam dołożyć do tej karty? Małżeństwo, wiara, rozwój wewnętrzny, No dobrze, tak myślę, że tutaj chyba już nadmiar nawet tych informacji byłby. A teraz jeśli chodzi o to, jak was postrzega wasze otoczenie, mamy bardzo ładną kartę, mamy dwa kielichy, czyli jesteście postrzegani przez to wasze otoczenie tutaj w tym miesiącu lutym jako osoba, która świetnie sobie radzi z ludźmi ogólnie, że jest taką kimś serdecznym, lubi pracować z ludźmi, dla ludzi, sprawdza się świetnie w jakichś układach, chętnie oferuje pomoc, czy też dostaje pomoc, czyli takie bardzo, bardzo pozytywne odbieranie waszej osoby, ale też dlatego, że faktycznie wy się tak bardzo w drugą stronę też angażujecie, więc bardzo pozytywnie. Współpraca, sfera biznesowa, uczuciowa, tutaj jest ktoś, kto jest postrzegany jako bardzo pozytywnie odbierana osoba jako partner czy partnerka. Ktoś, kto wiele daje z siebie, ale też i wymaga od drugich stron, więc no, ale bardzo ładnie połączenie tutaj jest pokazane takiej energii przyjaźni, partnerstwa, miłości, e, angażowania się uczuciami. Osoba, która jest zakochana być może też w obecnym momencie, tu się by też pokazywała. No przy tej karcie um, kapłana, ktoś, kto ma dużo wiary w taką miłość um, z przeznaczenia, ale trzyma też te zasady takie pięknego małżeństwa, które tu się pokazują razem w tym wszystkim. Bardzo ładna, pozytywna energia, taka dogadywanie się, ta serdeczność, bliskość, trwałość, um, szczęście, radość, takie okazywanie uczuć, takie, taka czystość tu mi się bardzo pokazuje w tej karcie, więc bardzo pozytywnie Was odbierają w tym miesiącu. Jeśli chodzi o a, karty rezultatu, czyli to, co ma Wam pomóc tutaj w tym miesiącu i karta rezultatu końcowa, co będzie, jak, jak się zakończy ten miesiąc, czy jak będzie to wyglądało. Bardzo pozytywnie zresztą tutaj Wy się sami pokazujecie jako znak zodiaku. W każdym razie to, co ma Wam pomóc, słuchajcie, tutaj nie stać w miejscu, na pewno działać. Karta ośmiu buław mówi o komunikacji, o jakichś nowych znajomościach, o odnawianiu starych znajomości. Osoba, która jakby łapie moment w tym swoim życiu i poddaje się temu. Tu są podróże, tu są takie, wiecie, cały czas działanie, intensywność, um, zaangażowanie, dynamika, tak, no dużo, dużo ładnej, fajnej energii, takie przyspieszenie. Przyspieszaj, nie stój w miejscu, działaj, jak ci na czymś zależy, to tutaj, żeby tak, wiecie, kontynuować coś, a jeszcze poza tym, co kontynuujecie, żeby no, robić dodatkowe rzeczy. Nie stać w miejscu, po prostu. Angażować się w coś dynamicznie.
Rozwój taki, ja bym powiedziała, też zainteresowań, no taka intensywność po prostu życiowa bardzo jest pokazana. No i mamy króla buław, więc on jest też bardzo powiązany z tą kartą, zresztą ośmiu buław, bo to jest cały czas wasz trygon tutaj. Tylko pamiętajcie o tych przeszkodach, które się pokazały, że ta intensywność właśnie i nadmiar czasami może was prowadzić do jakiegoś zmęczenia, więc no tak siły na zamiary. Ale ten król buław jest bardzo pozytywnie pokazany jako ktoś, kto jest osobą właśnie intensywną, intensywnie się angażującą. Ktoś, kto realizuje swoje plany, ktoś, kto jakby nie bez spoczynku takiego ciągle działa. Równocześnie ma pozytywne takie spojrzenie na to, na to swoje życie, na tą swoją przyszłość. Ciągle dąży do kolejnego wymarzonego celu, więc to jest taka energia, kiedy no ta energia właśnie tego króla buław się bardzo tutaj z temperamentem pokazuje, taka inteligentna, bardzo charyzmatyczna osoba. Możecie mieć tutaj takiego mężczyznę obok siebie, możecie wy nim być, ale jakby tutaj ta kariera, to wszystko, żeby tak um, jakby przedsiębiorczość, która się tutaj pokazuje, takie spełnianie marzeń, tych planów i cały czas ta motywacja, która tutaj to, to, towarzyszy temu królowi buław, która go nakręca, którą on się karmi, że tak powiem, no to tu się wszystko tak jakby pokazuje w waszej, waszej energii, bardzo pozytywnie. Teraz uważajcie, moi drodzy, bo mam kartę dodatkową osiem e, mieczy. To jest co, co prawda taka mentalna bardzo e, klatka często, ale wiecie, co bym powiedziała przy tej karcie tutaj tych podróży? Podróż, jakieś działania biznesowe, cokolwiek tu się wam by pokazywało, przy tej karcie świata, którą macie też pokazaną, zwróćcie uwagę na to, że żebyście się nie wpakowali w jakieś kłopoty, jeśli chodzi o prawo, bo tu by mi to niestety no mogło być znaczenie tego wszystkiego. Zwróćcie uwagę, z kim macie do czynienia, czy te nowe kontakty, one będą takie, wiecie, żeby was w coś nie wpakować, siebie nie wpakować. No po prostu zwracać uwagę, bo możecie być gdzieś zatrzymani i, i nie będziecie mieli kontaktu z nikim. Urwany kontakt, urwana komunikacja, ale to bardzo indywidualnie patrzcie pod swoim kątem, bo nie wiem, o co tu chodzi. A brak kontaktu z kimś z bliskich osób, nie będziecie mogli przebić się do przeszłości, utrata przeszłości, osób z przeszłości, z którymi macie do czynienia, no tutaj się zawsze dzieci jakieś pokazują, ale nie musi to być. Dzieci, dzieciństwo, przeszłość, wiecie o co chodzi, taka bliskość z jakimiś osobami, z którymi emocjonalnie mieliście do czynienia, macie do czynienia lub będziecie mieli jeszcze.
No nie wiem, nie wiem co, ale uważajcie. No tutaj ten dom jest też pokazany, więc uważajcie, żebyście nie byli z dala od domu, uwięzieni z dala od domu. Coś mi się takiego pokazuje, więc nie, nie strasząc oczywiście, ale tutaj zwróćcie uwagę, e, gdzie ruszacie, w jakim kierunku. Dobrze, chyba wszystko. Byczek Wam się tutaj pokazał, chyba o tym powiedziałam. Więc to by była jeszcze dodatkowa um, informacja, jeśli chodzi o znak zodiaku. A tak to bardzo dużo wa- wasz własny trygon się Wam pokazuje, więc myślę, że może tak być, że mm, będziecie w tej swojej energii głównie tutaj w tym miesiącu. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam i oczywiście nowe osoby i te, które powracają, zachęcam do subskrypcji z góry, wielkie dzięki, no i do usłyszenia.